Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry The Forest. Słuchajcie, wpadłem na dość ciekawy pomysł, na dość ciekawą inicjatywę. Po prostu w tym odcinku z początku chciałem po prostu coś znowu zacząć budować. Czyli byłby to taki standardowy odcinek, lecz wpadł mi do głowy pewien pomysł. Mianowicie chcę zorganizować wycieczkę dookoła wyspy tutaj, bo ten las to tak jakby jest jedna wielka wyspa, tak naprawdę. Dlatego chciałbym właśnie zorganizować wycieczkę dookoła wyspy, z tym, że nie wycieczkę lądową, a wycieczkę, w której będę płynąć. O właśnie, zacznę mniej więcej z tego miejsca, gdyż mam zamiar zrobić to wycieczkę tak jakby morską, bo to jest takie jedno wielkie morze tutaj. Dlatego w planach mam wybudowanie łódki. Znaczy się, dokładnie mówiąc to, no nie łódki, bo tutaj nie ma w The Forestie łódki, a szkoda w sumie. Jest jedna rzecz. Jest taka mała tratwa, jak widać. Z tym, że ja nie wiem, czy nie wybuduję domku na tego na wodzie, który jest jednocześnie łódką, albo dużej tratwy. W sumie jeszcze nie wiem. Tak czy siak mam zamiar to zacząć budować gdzieś o tam. Dlaczego nie ta mała tratwa? No z początku myślałem o tej małej tratwie, z tym, że problem jest taki, że taka wycieczka trochę by potrwała. I musiałbym na przykład co chwilę schodzić na ląd co jakiś czas, żeby tam zbudować jakiś mini szałas, żeby tam móc zapisywać grę i tak dalej. A na jakiejś większej tratwie, czy na tym domku, który jest tratwą, czy na tej dużej tratwie, mógłbym sobie postawić łóżko, które by robiło właśnie za punkt, gdzie można się przespać oraz gdzie można zapisać grę. A kto wie, może i dałoby się tam nawet ognisko zrobić. W sumie nawet nie próbowałem. Ciekawe, czy by się dało. No i może dlatego ta mała tratwa odpada, chociaż w sumie to jeszcze nie wiem. Nie namyśliłem się ostatecznie. Muszę to teraz poważnie przemyśleć. No mała tratwa, jak widać, wymaga bardzo mało surowców. Ja prawie teraz byłbym to w stanie już skonstruować. No ale tutaj jest właśnie fajnie, bo mogę tam łóżko postawić. To też jest fajne na jedno, ta duża tratwa, ale zobaczcie, ile ona wymaga tych, kurde, patyczków oraz drzewa. Wiecie co? Ostatnio budowałem ten tutaj dom na wodzie, więc tego już w sumie nie chce mi się drugi raz budować tego samego, więc może jednak wybuduję tą dużą tratwę.
No. Aczkolwiek tą małą tratwę też bym chciał kiedyś wybudować. Nie wiem, może sobie kiedyś wybuduję i popływam gdzieś... Bo tutaj jest jeszcze taki zbiornik wodny, tylko jakiś taki mniejszy chyba, o tutaj. Takie są tereny podmokłe. Będę musiał sprawdzić. No ale tutaj na razie duża tratwa. No więc na początku czeka mnie oczywiście dość dużo budowania. W tym też celu sobie tutaj ten wózeczek na... No to właściwie to jest sanie takie jakby na drewno przyciągnąłem. Więc czego to wymaga? 32 patyki, 57 kłód. No trochę mi to zajmie. W tym odcinku na pewno nie wyruszę w tą podróż. Ale budować już mogę zacząć. Ogólnie jest nowy patch, wyszedł nowy patch do gry The Forest, który znowu zmienia dużo elementów interfejsu, ikonki. Zobaczcie, teraz inaczej wygląda ta ikonka, gdzie pokazuje, ile potrzebujemy kłód, ile potrzebujemy patyczków. To też zostało, jeszcze więcej tych ikonek zostało w tym patchu poprawione. Między innymi też ikonka skradania została tutaj trochę zmieniona, co się na dole pojawia. Właściwie to jest ikonka, która informuje o widoczności. No i jeszcze jakieś tam pomniejsze zmiany. Dobra, więc muszę zacząć żmudny proces budowania. Gdyby mi to wcześniej przyszło do głowy, to pewnie bym ten domek, co budowałem na wodzie, tam bliżej właśnie mojego obozu, to bym tu wybudował. Z tym, że w życiu mi to nie przyszło do głowy, żeby opłynąć dookoła wyspę. Tą tutaj. Nie wiem, czy to się uda. Może być to dość duże wyzwanie. Mogę nigdy nie wrócić. <laughs> Jak gdzieś zabłądzę czy coś. Chociaż nie no, na zabłądzenie to jest nikła szansa. Wystarczy włączyć te takie... No bo jest, można włączyć w menu, że pokazuje na przykład, gdzie jest nasz obóz, jest taki znacznik. To wtedy się nie zabłądzi. Tylko nie mam pojęcia, ile taka wyprawa będzie trwać. Bo w ogóle się nie orientuję w tym, jak ta wyspa jest duża. Ja z reguły trzymam się tutaj tej swojej części tej wyspy. Dlatego też właśnie za bardzo się nie orientuję, jak ona jest duża. Na czas budowy ja głównie będę tutaj siedzieć. Tak, w namiotach da się spać, to dobrze, więc jeszcze sobie zrobię na zaś ognisko, żeby sobie przyrządzać potrawy. Bo na czas budowy właśnie ja raczej będę tutaj cały czas siedzieć. Ciekawe, czy to ognisko się zmieniło. To takie duże. Dawno go nie robiłem. O, tutaj też taka ikonka, te ikonki budowania zostały pozmieniane.
Okej, dwa patyczki. Ha! Coś tutaj nie widzę tych patyczków nigdzie. Tam wokół mojego obozu jest mnóstwo tych jakichś krzaczków, gdzie są patyczki, a tutaj o, lipa. Muszę znajdywać je na ziemi. No ale ta tratwa duża to może i jest... A po co ognisko jak tutaj jest? No dobra, jak już zacząłem budować, to wybuduję. No więc tak, ta tratwa duża jest właśnie ciekawa. Na pewno będzie się tam dało postawić łóżko. Jestem ciekaw, czy również na przykład ognisko będzie się tam dało zrobić, czy coś. Nie no, nie chcę go jeszcze rozpalać. No dobra, póki mam jeszcze... Znaczy wiem, że to głupi pomysł, ognisko na tratwie. To nie jest mądry pomysł, ale to jest The Forest. Tutaj różne rzeczy głupie potrafią być możliwe, więc kto wie, może i to też jest możliwe. Na początku, póki te kłody są w miarę tutaj blisko, to będę je tak o nosił w ten sposób. Ale już później, jak zaczną mi się kończyć te drzewa, co są blisko i będę musiał ścinać jakieś tam w oddali, to będę raczej brał ten wózek i przy jego pomocy przywoził sobie kłody. Bo na początku postaram się wybudować, znaczy się wszystkie tam kłody. Na razie postaram się na razie właśnie zdobywać tylko kłody i tutaj wbudowywać te kłody. Patyczkami to zajmę się na samym końcu. Połażę po lesie gdzieś tam i dość szybko je zdobędę. No na tą wyprawę też będę musiał jakiś zapas jedzenia mieć. No, jakieś tutaj mam. Tak czy siak będę musiał często właśnie schodzić na ląd, coś upolować sobie. Ewentualnie coś gdzieś tam pozwiedzać. A niby też w tym patchu chyba dziki? Zostały wygląd dzików poprawiony? Nie sprawdzałem. Musiałbym tam iść do tego zimowego biomu. Ale coś pamiętam, że chyba polowałem na dziki jakiś czas temu, byłem w tym zimowym biomie, bo robiłem z tego odcinki. To chyba te dziki jakoś tak właśnie tak słabo wyglądały. Niby teraz poprawiony wygląd. Nie wiem, nie chcę mi się tam iść tego sprawdzać. Mam teraz inne rzeczy na głowie. Jak właśnie budowa tej tratwy.
Pamiętam, jak kiedyś woda w tej grze wyglądała tak słabo z początku. Później w jakichś tam patchach została poprawiona i wygląda tak jak teraz, czyli bardzo dobrze. Ogólnie jestem ciekaw, czy ten The Forest zostanie jeszcze jakieś usprawnienia graficzne. Mam tutaj na myśli takie jakieś, nie wiem, może niektóre tekstury, na przykład zobaczcie na teksturę ręki postaci, ledwo ten paznokieć widać. A teksturę akurat chyba mam w tej grze ustawione dość wysoko. Inne rzeczy tak mniej więcej na średnie. Zresztą zaraz wam pokażę moje ustawienia. To są moje ustawienia. Wielokrotnie z tym kombinowałem, różne rzeczy zmieniałem i to są jak dla mnie optymalne ustawienia. No chyba że ktoś ma jakieś uwagi, co... Bo nie orientuję się, co w tej grze na przykład zużywa. Znaczy się tak. Grając w tyle gier, przez tyle lat, człowiek się już orientuje mniej więcej, które ustawienia zużywają najwięcej zasobów komputera i które najbardziej mulą grę. Z tym, że często jest tak, że w każdej grze to nawet jest inaczej. Bywa to inaczej, więc nie wiem właśnie, w które w The Forestie ustawienia najwięcej zużywają pamięci. Po prostu tego nie testowałem. Musiałbym trochę posiedzieć, ale jak ktoś się orientuje, to może mi dać znać, co tutaj zmniejszyć lub ewentualnie co nie zużywa kompletnie prawie zasobów i zwiększyć. Więc mniej więcej są tu ustawienia takie średnio wysokie. Bo The Forest akurat optymalizacja no nie jest zła, nie jest zła, ale no mogłaby być lepsza, patrząc na tą grafikę, która no nie jest brzydka, ale też no mogłaby być lepsza po prostu. Na jakim to silniku działa? Na Unity. Bardzo powszechny silnik w tych czasach. A nie zawsze działała, z tego co pamiętam, kiedyś działała na innym. Później zrobili przesiadkę na Unity, był duży skok graficzny. No i w sumie dobrze zrobili. Tylko ja do dziś czekam na premierę tej gry. <laughs> To jest jedna z tych gier, których na premierę czekam najbardziej i się doczekać nie mogę. Z reguły jest tak, że jest jakaś gra zapowiedziana, jakaś tam nowa, o, dajmy na to Wiedźmin 3, no i człowiek czeka na tą premierę, czeka, czeka i czeka. A w The Forestie jest inaczej, ogólnie z tymi grami w Early Access, bo grę kupujesz, możesz już w nią grać, ale cały czas czekasz, aż będzie ta premiera, aż wyjdzie jej finalna wersja i wciąż myślisz, że wciąż masz takie wrażenie, że to, w co teraz grasz, ten build gry, w której grasz, to nie jest finalny i że może być o wiele lepszy. Z tym, że ciekawy jestem, czy ten Forest na serio się jeszcze dużo poprawi, czy już mniej więcej... No czy może nie. Albo może twórcy będą to w nieskończoność tę grę robić. Jak wiele twórców, którzy tworzą gry w Steam Early Access. Nie wiem, nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy.
No i nie wiem, teraz już przydałoby się może wózek wziąć. No chyba, że tutaj jest tych parę kłód, które są tak w miarę blisko. Upiekę sobie jakieś mięsko, bo już widzę, że pasek wytrzymałości tej kondycji już trochę tam spadać zaczął. Dobra, gdzie ten wózek był? No, czy tam sanie, ja mówię na to wózek, choć kół to nie ma, więc wózkiem to raczej nazwane być nie powinno. Ale jakimiś saniami już jak najbardziej. O, może już mi się mięso upiekło. Tutaj nie należy czekać zbyt długo, bo jeszcze nam się to mięso spali. Dobra. Też miałem takie czasami zastanowienia, pomysły, czy nie spróbować w jakąś inną grę Early Access sobie pograć. Bo jest na Steamie mnóstwo, w sensie tego typu, podobnych, taki tam survival, coś w tym stylu. Z tym, że do dziś nie wymyśliłem sobie, no tu by się jeszcze dało jedną kłodę położyć, albo i ze dwie. Z tym, że do dziś nie wymyśliłem jaką grę, bo tak na razie to mi się tylko The Forest podoba, a inne jakoś mnie do siebie nie przekonują. Nie wiem, możecie mi polecić jak coś. No kurde, no szkoda, że ja nigdy tej dużej tratwy wcześniej nie budowałem. Może to wyglądać naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, że będzie dobrze działać. Bo to jest jednak The Forest. Może się to jakoś zacinać na jakichś skałach czy coś. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
No już coraz dalej te drzewa są, już tutaj sporo wyciąłem. I się trochę tutaj terenu odsłoniło. No ale ja mam włączone te odrastanie drzew, czyli że chyba co każdą noc odrasta 10% drzew. No i to jest bardzo przydatna sprawa, bo zawsze nam trochę te drzewa odrastają, dzięki czemu dalej możemy coś budować, nie martwiąc się o brak surowca. No z tym, że trzeba trochę poczekać, żeby te drzewa odrosły, jak ich wytniemy zbyt dużo. Dobra, nie chcę mi się na te legwany polować. Jaszczury, gekony zasrane, może w przyszłości. No jakbym płynął na tej tratwie, no to szkoda, że w tym The Forestie nie ma wędki. Bym sobie płynął na tratwie, łapał ryby i... No i bym w sumie wtedy żył na tratwie jak w grze Raft. <laughs> Z The Foresta bym zrobił raft. No, może i by się dało. No, z tym, że nie mam wędki. A no i zobaczcie, no. Nawet nie sprawdzałem, czyli to jest morze. Bo nie możemy się stąd wody napić, czyli jest słona. No czyli to morze. Tam z tej mojej sadzawki, z tego mini jeziorka koło mojego obozu mogłem się napić. Widocznie to jest właśnie jakiś taki mini staw, w którym jest słodka woda. Dobra, ile tu też jeszcze zostało? No jeszcze trochę kłód, jeszcze trochę patyczków. No myślę, że zaraz powinienem to ukończyć. Z tym, że tych patyczków mi się nie będzie chciało zbierać. Ale słońce już zachodzi z drugiej strony. No nie wiem, chyba dokończę budowę w następnym gameplayu. I nie wiem, czy w następnym gameplayu od razu wyruszę, czy zrobię sobie najpierw jakieś zapasy, w sensie znowu udam się na jakieś polowanie. No trochę mam tutaj miejsca, ale przydałoby się go więcej, bo ja mogę tam długo dość być. Uzbieram sobie tutaj trochę jedzenia. Będę musiał połazić też tam, gdzie są te walizki od samolotu. Może uda mi się znaleźć jakieś batony na podróż. Picia trochę mam, jak widać, ale jeszcze więcej by się przydało tego tutaj mieć. No. Więc trzeba się będzie na tą podróż przygotować. Okej, słuchajcie, tak więc myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!